Piotr Mosór, trener Unii Warszawa. Unia zero zero z Prochem Pionki. Trenerze, patrząc na przebieg tego meczu, sytuację Unii w tabeli, to tak po piłkarsku bardziej punkt zdobyty, czy mocno ten zdenerwowany, bo dwa stracone?
Bardziej, czy co można powiedzieć, no mecz był wyrównany, Proch Pionki miał też swoje sytuacje, myśmy mieli swoje. Mam zastrzeżenie tylko do pracy sędziów, bo dla mnie ewidentna czerwona kartka, gdzie mój zawodnik będzie sam na sam, zawodnik z Pionką i dostaje kartkę. Tak, mecz wyrównany, na pewno, na pewno dwa punkty dla nas stracone, tak? Jak chcemy coś gonić yy, yy, tabelę, to musimy wygrywać u siebie takie mecze. Ale na pewno Proch Pionki zasłużył też na punkt, bo miał też swoje sytuacje, miał sam na sam, miał kilka ciekawych sytuacji, kilka dobrych dośrodkowań. Dobrze bronił nasz bramkarz i to jest najważniejsze, że w tym meczu nie straciliśmy wszystkich punktów.
To była bodajże trzynasta kolejka, siedem bramek przez Unię strzelonych. To jest największy problem dla was, że tych bramek jest tak mało strzelanych, czy coś innego, że jesteście na tym ostatnim miejscu w tabeli?
Uważam, że nie jesteśmy, powiem sobie szczerze, nie jesteśmy dobrze przygotowani do tego sezonu, bo zaczęliśmy za późno trenować, to jest pierwszy, pierwsza rzecz. Na pewno to jest, to jest nasz duży, nasz duży, nasz duży problem, nasz duży problem. A druga rzecz, że nie mamy po prostu napastników, że napastników nie mamy, którzy wykończają sytuację, bo mamy tyle sytuacji, które stwarzamy, a nie potrafimy strzelić do, do bramki, nie potrafimy zdobyć bramki. To jest nasz największy problem.
Jesteśmy na, na półmetku rundy, tych punktów na, na koncie Unii mało, to już taki ostatni dzwonek i, i jakieś rozpaczliwe szukanie czegoś w zimę, czy, czy jeszcze jest dużo wiary w to, że, że Unia się podniesie?
Opieramy się na swoich wychowankach, gramy swoimi wychowankami. Ja nie będę szukał, na pewno będziemy coś, coś znaleźć, ale chcemy szukać swoich zawodników i swoimi chcemy dać im szansę. Na pewno, na pewno kilku zawodników yy, młodszych będziemy chcieli ściągnąć, bo grają u nas chłopcy dwa trzy, dwa dwa i to, to jest najważniejsze, żeby grali w piłkę, uczyli się grać w piłkę. To jest dla mnie najważniejsze, bo my jesteśmy klubem, który powstał nie dwanaście, dziesięć lat temu i my mamy budować zespoły, a nie żeby, żeby sobie wynajmować piłkarzy, którzy zarabiają makabryczne pieniądze, a na tą ligę nie są warci.
No właśnie, trener, to daje coś do myślenia, bo ja wiem, że dużo o tym mówi, że każdy by chciał grać wychowankami. Czy jest możliwe utrzymać czwartą ligę na Mazowszu wychowankami? To jest do, plan do zrealizowania, czy marzenia ściętej głowy? Nie, gdziekolwiek, czy w Warszawie, czy w każdym innym mieście, bo nie mówię o Unii.
Na pewno są jakieś, na pewno są marzenia, nie? Ale chcemy grać swoimi chłopcami. Mamy trzech starszych zawodników, którzy mają nam pomagać, reszta to są chłopcy, którzy grają, są wychowankami klubu, na nich się chcemy opierać i tak chcemy budować dalej. Ja uważam, że nie będę tego zmieniał. Nie będę szedł w tym kierunku, żeby przepłacać yy, zawodnikom, którzy po prostu nic nie, nie robią różnicy. Tak, wiadomo, że można ściągnąć zawodnika, tak jak w innych klubach, że ma, za makabryczne pieniądze po trzy, po cztery tysiące zawodnikowi, no ale czy tędy jest droga, że na piątym poziomie naszej, naszych rozgrywek takie pieniądze się płaci? Powinniśmy troszeczkę zbagatelyzować, trochę zejść na ziemię i uważam, że w tym, w tym, w tym, w tych ligach powinni zawodnicy nie brać w ogóle pieniążków, powinni dostawać dla mnie Tylko za wygrane mecze lub za remis.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Robert Rogala, trener Prochu Pionki, zero do zera. Dzisiaj z Unią Warszawa w meczu dwóch Beniaminków. Trenerze, takie słowo klucz dzisiaj do tego, że my tych trzech punktów dzisiaj nie zdobyliśmy, to jest skuteczność, a właściwie jej brak. To można ten mecz w tym słowie zamknąć, czy coś jeszcze więcej do tego dodać?
Nie, no na pewno tutaj, jeżeli chodzi o naszą skuteczność, to dzisiaj można powiedzieć, że była zerowa, jak mówi sam wynik, ale, ale mówię, nie, nie możemy z takich wyjazdów jak tutaj, gdzie gramy z drużyną, z którą y, przyjdzie nam być może walczyć o utrzymanie, y, mamy sytuację stuprocentowe i tych sytuacji nie wykorzystujemy. No, szkoda niestety, mimo tego, że, że awansujemy o jedno miejsce w tabeli, to, to jednak y, tych dwóch punktów może później brakować.
Co dzisiaj najbardziej zawiodło w grze, bo tych sytuacji klarownych no kilka było, ale na pewno jeżeli chodzi o, o jakość gry, o poziom gry, to też można powiedzieć, że nie było jakiegoś wielkiego szału. No.
No na pewno, na pewno myślę, że, że tutaj ta sztuczna nawierzchnia zrobiła swoje. Chłopaki nie bardzo mogli się przyzwyczaić do tego, tym bardziej, że, że jeszcze przez ostatni tydzień nie, nie mogliśmy skorzystać z boiska dużego. Trenujemy w tej chwili na, na Orliku i to wszystko ma wpływ na, na naszą grę, tak? Wiadomo, że tutaj jest y, szersze boisko, y, sztuczna nawierzchnia inna niż na tej, na której do tej pory trenowaliśmy i to wszystko miało wpływ. Natomiast, no mówię, nie można się usprawiedliwiać. Takie mecze przy takich sytuacjach, jak my mieliśmy, powinniśmy wygrywać. I tyle.
A co się stało z Czarkiem Zielińskim, że zszedł w przerwie? Jakaś kontuzja? Co, co tam się wydarzyło?
Czarek źle się czuł, tak? Rozmawialiśmy przed meczem, pytałem go, e, powiedział, że da radę, wyszedł, natomiast e, już w trzydziestej minucie tutaj zgłaszał mi, że, że prawdopodobnie nie, nie pociągnie dalej. Musieliśmy e, dokonać zmiany tutaj na Emila Kapustę, który wszedł i zagrał bardzo dobry mecz. Także mówię, z, z tego wynikała ta zmiana.
Unia Warszawa zajmuje ostatnie miejsce w tabeli. Wiem, że to jest zmartwienie Unii Warszawa i trenera, i trenera Mosóra, ale to był najsłabszy zespół, z którym do tej pory graliśmy, dlatego tych punktów podwójnie szkoda.
Nie, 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 wcale tak naprawdę nie, tak źle to z, ze strony Unii nie wyglądało. Grali bardzo wysoko, bardzo agresywnie. Wydawało mi się, że, że nie wystarczy im sił na cały mecz tak grać, ale generalnie do siedemdziesiątej minuty bardzo uprzykrzali życie tutaj naszym obrońcom przy wyprowadzeniu piłki i dlatego mieliśmy spory problem. Także myślę, że, że, że brakuje troszeczkę im szczęścia i być może w innych spotkaniach, które zagrają z większym szczęściem, mogą jeszcze nie jednemu punkty urwać.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.